Asertywność to nie jest mówienie nie, ale nauczysz się mówić nie dzięki asertywności. Asertywność to odwaga, przekonania, potrzeby, uczucia i pragnienia. Po pierwsze, dlaczego odwaga? Bo odwaga to skuteczne działanie pomimo odczuwanego strachu. A czego się boimy? Boimy się mówić o przekonaniach, potrzebach, uczuciach czy pragnieniach, bo to nas obnaża przed innymi ludźmi. Po drugie, asertywność to nieuleganie presji społecznej. Dlaczego? Bo siły społeczne i kulturowe mogą naruszyć Twoją wartość lub Twoje prawa. Po trzecie, trzeba wiedzieć, jak stawiać granice w relacji ze sobą i innymi. Aby stawiać granice, musisz zdefiniować przekonania swoje oparte na wartościach, potrzeby oparte na emocjach, uczucia będące interpretacją emocji, pragnienia, które opierasz na ambicjach. Dlatego dzięki asertywności umiemy mówić nie. I teraz już wiesz, dlaczego